Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa. Aleksandra Wulczyńska, kraśnicka zapaśniczka, mistrzynią Europy. Tytuł zdobyła w Bułgarii, gdzie odbywały się Mistrzostwa Europy Kadetów i Kadetek w zapasach. Nasza kamera była na lotnisku, gdzie Ola ze złotym medalem na piersiach, z podniesioną głową i dumnie opuszczała halę przylotów. W walce finałowej zawodniczka z Lux Suples Kraśnik pokonała reprezentantkę Rosji, Ksenię Nezgoworową. Zwycięstwo tym cenniejsze, że jej rywalka, choć w kategorii czterdziestu trzech kilogramów, ale ma już na swoim koncie złote medale Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata Kadetek z dwa tysiące dwunastego roku. Oli serdecznie gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.